Będąc na listopadowym spacerze, nie zapomnijcie odwiedzić działdowskiego muzeum i Galerii Akwarium. Jest tam ciekawa wystawa i szansa na niezapomniane fotki.
Obecnie znajdujemy się w Zamkowej Galerii Akwarium. Jest to galeria, która wchodzi w skład Muzeum Pogranicza w Działdowie. Aktualnie w tej galerii mamy nową wystawę. Jest to wystawa pod tytułem Życie w PRL między systemem a codziennością. No i ta wystawa, bo jest to wystawa czasowa, mówi o tym, jak wyglądało życie codzienne w epoce PRL-u, czyli w poprzednim ustroju w Polsce. No i tak naprawdę wystawa ma taki charakter, że po prostu w tej galerii można zobaczyć sobie, jak wyglądało wyposażenie domu właśnie z okresu PRL i tak na przykład na tej wystawie możemy sobie zobaczyć różne przedmioty, które na przykład miały swoje miejsce w kuchni, w łazience oraz w pokoju. I też taką ciekawostkę jeszcze może powiem, że jeżeli chodzi o drugą część naszej zamkowej galerii, to tam na przykład znajduje się sporych rozmiarów mapa, która to przedstawia poprzedni układ terytorialny Polski. Mam tutaj na myśli to, że na tej mapie możemy sobie zobaczyć poprzedni podział Polski na województwa, który został wprowadzony w roku 1975 właśnie w okresie Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej.
Wspomnień czar nie będzie trwał wiecznie. Spieszcie się na tę wyjątkową wystawę.